E, witam w kolejnym materiale z gry Wiedźmin. No to zaczynamy i... Hmm, czekajcie, jeszcze raz mówię, poczekajcie, to akurat nieistotne. Hmm, na czym my skończyliśmy ostatnio? Hmm, trochę ściszę, bo mi uszy rozsadzi. E, po nitce do kłębka. Muszę uzbierać tysiąc pięćset Langusa, to jest do zrobienia. E, na pewno mogę jeszcze znaleźć jakieś eksponaty do kolekcji, to się znajdzie. Wszystko do biednego Velerada, widzicie to? Kuroliszki. Właśnie, kuroliszki. Być może po kuroliszki da skryby, to by się udamy od razu. Wystarczy, że pójdziemy do kanałów. O ile pamiętam drzwi... Tak, to jest wejście do kanałów. To możemy się tam udać. Tylko co młody ode mnie chce znowu?
O rany, ale ci padło!
No tak, tradycyjnie to samo. Jak już kiedyś wspominałem, my dzieci i staruszki zrobimy z Wiedźmina dziki gon niedługo. Tak to będzie wyglądało w tej grze. I kuroliszki powinny się tutaj spawnować. Właściwie się zastanowić, ja tutaj nie wchodziłem do kanałów od, od... Właściwie nie potrzebowałem wchodzić do kanału, wiecie? Ale mu się upiekło. No panie utopiec. By się pan wstydził. Jak się nad tym zastanowić, to może nawet ominąłem jakieś misje poboczne. O kanałach po prostu zapomniałem. To to są chyba szczątki, które my wtedy zabiliśmy jeszcze, nie? No raczej nie inaczej. Ale rozejrzyjmy się, bo może jakiś kurliszek się tutaj zespawnował. Dlaczego by nie? No i utopce. Strzelmy do ludzi. Myślę, że Ardem lepiej brać. Będzie szybciej. Tak, teraz Ardem. Bardzo, bardzo dobrze, Geralt. Tak się, tak się strzela Ardem, pamiętaj. Yy, martwe ciała. Swoją drogą odgłosy w tych kanałach jakby... No, pochodnia. Fajnie, że pochodnia, ale w razie... Jak, jak będę potrzebował, to sobie wypiję kota po prostu. Ognisko rozpalone? Ciekawe. Powiem szczerze, utopce są dla mnie teraz takim mięsem armatnim. Nie wchodzę... O, jeszcze jeden. Gul. O. Ale gule są jeszcze mniejszym zagrożeniem, tak jak widać. Na tym etapie już naprawdę mało który potwór jest w stanie mi zrobić większą krzywdę. Przynajmniej te, które są dostępne na tym y, poziomie, nazwijmy to. Czemu to jest zapalone ognisko? Ciekawe. Muszę oduczyć się naciskania przypadkowo prawego przycisku myszy. Ciekawe, co jest. Co jest tutaj. A, musisz bokiem zejść. No dobra, nie możesz zaskoczyć. Zamknięte, okej, to się nie dowiemy.
Nieistotne, jeśli chodzi o to ognisko. Chyba że mogliśmy na samym początku rozdać sobie punkty, jak byliśmy tutaj razem z Zygfrydem. Coś czuję, że króliszka tutaj po chamsku nie znajdą, teraz będą na, ham- na bagnach. No trudno się mówi, że jeździ dalej. Ale za to utopców ile? Myślę, że nawet nie będę ardu używał. Styl grupowy, proszę bardzo. Już? Wow, nawet się nie musiałem, nawet się nie spociłem, widzieliście to? Tak trzeba, tak trzeba walczyć, pamiętajcie. Lecimy dalej. E, tutaj niczego już ciekawego chyba nie znajdziemy. Sobie niepotrzebnie tu wleźliśmy. No, worek możemy sobie przeszukać. Utopiec, ale utopiec tutaj nie jest w stanie mi zrobić, bo jest zamknięty. Dobra, ja z wami tutaj potańczę w ten sposób. No, kanałów, okej. No, panowie utopce. Chociażbyście się postarali. No, jeszcze gula mi tu brakowało do szczęścia. No, ale pana gula to tak. Tak jak powiedziałem, nie ma takiego potwora w zimie, który by, byłby mi w stanie w tym momencie zrobić krzywdę. Ale mogą próbować, ja im nie bronię. Ja sobie trochę na nich poziom podbiję. Kult expa musi trwać, nie? Składniki alchemiczne także można sprzedać, że będziemy mieli odpowiednią ilość, więc warto z tego korzystać. Kolejne ognisko. To jest krata chyba wyjściowa w tym momencie i będzie zamknięta, jak znam życie. Tak, i ona jest zamknięta. No trochę go rozerwało na strzępy, no co poradzić. Miejsce mocy mi się jako tako teraz nie przyda, ale wzmocnimy sobie znaki. Tak, dokładnie tak, Geralt. Tak się robi, pamiętaj. Uderzasz <clears throat> Arne tam, gdzie nie ma przeciwników. A najlepiej beczkę prochu igni uderz. To będzie najmądrzejszy twój pomysł. Panie Gulu. Oj, zminimalizowałem grę przez przypadek. To nie stanowi problemu. Okej. No słyszę się, spawnujecie. Tylko cholera wie gdzie. Nie chcę wiedzieć, czemu to wygląda. Jakie tutaj szlamy, jakie tu toksyczne odpady, ty Geraltem biegasz. Może masz immunitet na toksyczność, ale... Gdzie oni się spawnują? No przecież słyszę ich. Też to słyszycie, nie? Tam z góry? Okej. Chyba się gdzieś ścianie zablokowali, wiecie? Ciekawe. Tak by wyglądało, że gdzieś ścianie się zablokowali. Intrygująca w swój sposób.
No, tylko że zrobiliśmy kółko na razie i w sumie nic z tego nie wynikło. Dobrze, wracamy. Skoro żadnych króliszków tutaj nie ma, to niestety nie poradzimy. Będziemy musieli się przejść po prostu na ciało rycerza. Ciekawe. Może cokolwiek zrobimy. O, wiem gdzie to idzie. Wiem, do czego to dąży. Eriku, z torturowanych bluźnierców udało się wydobyć tylko ogólne informacje. Wiemy, że miejsce spotkań wyznawców lwiogłowego pająka znajduje się w jednym z lochów kanału. Niestety nie udało nam się ustalić dokładnej lokalizacji. Jeden z kultystów miał przy sobie klucz, który dołączam do listu. Stawiam orzechy przeciw diamentom, że klucz otwiera drzwi, za którymi znajduje się miejsce spotkań. Zejdź do kanałów i spróbuj zlokalizować wspomniany loch. Niech wieczny ogień oświetla ci drogę w ciemnościach. Okej, no to coś już wiemy. Tylko poczekajcie, gdzie nas nie było? Może tak będzie prościej. Yy... Wejście do krypty kultystów. My tam byliśmy koło tego wejścia. Tędy? Nie cholery, tędy obok. Wejście jest obok. Wygląda to, że my tam byliśmy dopiero. No to idziemy się spotkać z kultystami. Myślę, że zrobimy im miesiąc średniowiecza w tym momencie i taki będzie tego wynik. Poczekajcie, bo za bardzo mi spada myszka. Mam wrażenie, że gra się zrobiła głośniej. Pomimo tego, że jest ustawiona na minimum. Ciekawe. Poczekajcie, opcje. Okej, sprawdźmy. Nie wiem, czy teraz nie będzie to cicho, może zostawię jednak dwójkę. Jak będzie za głośno, napiszcie mi w komentarzach. Okej. Powtarzam, dwadzieścia procent głośności, teraz ustawię dziesięć procent, więc wydaje mi się, że dwadzieścia procent będzie rozsądniejsze. Nie wiem, czy mnie zagłusza, czy nie. I to jest wejście do krypty. Ta, a, to jest ta krata, która była zamknięta, pamiętacie? No to idziemy się tam dostać. I to beczka, którą przeszukać, to była chyba pochodnia. Dobra, pobiegnij od tej beczki. No tak, z tego nie można skoczyć, ale tu już może wejść. No pani Gerwazy. Nie wiem, czy kota nie powinien tutaj wypić, wchodząc. No zdecydowanie powinien kota wypić. Na szczęście mam duży zapas. Okej, od razu lepiej. Mam wrażenie, że to się zaraz zawali. Jak ja uderzę w to ciekawość Ardem. Ale tam wytrzyma ta kolumna. Ale oczywiście co Geralt robi na pełnej, nie powiem co, informuje, że znajduje się tutaj taki jeden szaleniec rzucający czarami, nie? Czekajcie, ja mogę anulować, żeby mi śledził tą misję, bo to mi trochę przeszkadza. Okej, i teraz nic mi nie śledzi. Teraz jak wejdę tak, okej. Bo jak śledzi mi misję, to nie widzę yy, mapy, jak wejdę pod M. A tak to teraz będę miał kryptę. Może jakie skarby stąd wyniesiemy? Wiecie, o co chodzi?
W ogóle to chyba ciała już dawno skończyła jako pokarm guli. Moim zdaniem jest tutaj trochę za pusto. Chyba nie zaprzeczycie, nie? Tędy jest przejście. Nie wiem jak biegnę, idę po prostu w prawo. Jak mam mapę, to mogę zawsze wrócić gdzieś w inne miejsce, nie? Bo tutaj podejrzewam, będzie ślepa uliczka. No to chyba wybrałem prawidłowy kierunek korytarza. Dobrze, tutaj też mogliśmy aktywować sobie igni, gdybyśmy wcześniej tego nie zrobili. W ogóle mamy rozpalone ogniska. Aż tak się spodziewałem się, że takie ciężkie lanie tu dostaniemy. Swoją drogą, taka ciekawostka, gdybyśmy zabili pierwotnie, że pozwolili na śmierć Abigail, no to ona coś wspominała wtedy o kulcie lwiogłowego pająka. Więc teoretycznie to chyba miała być zemsta Abigail. Taki, taka jest moja hipoteza. Chyba poszliśmy tędy, gdzie mieliśmy, widzicie, bo to się tak zawinęło. Poszliśmy tędy, zamiast pójść prosto. I chyba poszliśmy tak, jakbyśmy poszli normalnie. Czyli to tam poszliśmy dookoła. Wiecie co? Zdrowy rozsądek. Zanim pakuje się z mieczem pomiędzy nie wiadomo jakich przeciwników, lepiej zapisać grę. Póki co nic nie znaleźliśmy, no nie? Myślę, że tym razem pozwolę sobie jeszcze na puszyk. Okej, pewnie na wyrost to pije, ale lepiej być gotowym do walki. No kurde, czy zbiry. Nie ten miecz, Gareth, nie ten, nie ten miecz. No kurde. Zostaliśmy sami? Proszę bardzo. Powiem tak. Spodziewałem się dużo krwawszej walki, a tutaj to była w zasadzie taka dziecinna igraszka, nie? Przez to, że oni mają tyle żarcia, chyba będą musiał za chwilę stąd wyjść i je sprzedać. Albo będą musiał faktycznie cedzić, co chcę podnieść. Generalnie nie odpuszczam. To jest taki trochę fetysz z Gothica, ale zbieram dosłownie...
Pójdziesz do piachu.
Śmierci się nie boisz, co? Tak powiedziałem, nie są zbyt inteligentni ani mocni. Bo zobaczcie sami, ja parowałem pomiędzy nich, zrobiłem miesiąc średniowiecza, a oni cały czas myślą, że będą w stanie mnie pokonać. Może prosto pójdziemy, bo wydaje mi się, że to będzie zakręcało. To jest chyba drugie wejście do tej krypty, ale to wejście zostało, delikatnie mówiąc, zakopane. Ale szczerze spodziewałem się czegoś więcej. No oni tutaj, wiecie, taki typowy mięso gorszy niż, słabszy niż utopce.
No ale trochę ich tutaj jest, trzeba przyznać. Wydaje mi się, że powinno być ich... Ja nie zrobiłem żadnego znacznika. Musiałem przypadek nacisnąć, okej. O kurde. Gorsze niż gule, tak powiedziałem. Gorsze niż gule. Swoją drogą wszystkie, wszystkie możliwe tutaj mogę... Wiecie, gule chociaż stawiają jeszcze jakiś opór. Chociaż nawet nie każdego mogę przeszukać, oni nawet nic przy sobie nie mają. To to było chyba kolejne pierwotne wejście do tych kanałów. No powiem szczerze, jestem zdegustowany tym, co tu widzę.
Zatłukę cię jak psa!
No ci są trochę mocniejsi. Tego nie znaczy, ale troszeczkę mocniejsi. Ci już stanowią jakieś zagrożenie, powiedzmy. Nic. O, piwo, dzięki. <laughs> Po wszystkim chociaż mogę się naklać jak świnie, nie? Mamy krąg powietrza, kufer. O kurde. I pełny ekwipunek. Mm. Popatrzcie, że mamy dosłownie pełny ekwipunek, nawet tutaj. Mm, dobra, to możemy tu zawsze wrócić po to. Wracamy do Wyzimy. Musimy trochę oczyścić ekwipunek. Gdzie tu jest wyjście? Wyjście było gdzieś w tym kierunku, nie? Powinienem ich tutaj jeszcze dobić do końca, ale zawsze mogę tutaj wrócić. Wrócić po wszystkie inne składniki alchemiczne. No to powiem szczerze, że łup udany. Nawet trochę, nawet trochę dobiliśmy kasy, mamy tysiąc orenów. Poczekajcie, tutaj w lewo, bo nie mam teraz już miejsca ekwipunku, żeby chciało mi się z nimi tutaj walczyć. E, fajnie by było, gdyby się zespawnowali, że jak wrócę, to mogę im jeszcze raz kopać, nie? Bo to było fajne miejsce na spawnowanie się, na, na zdobywanie, spawnowanie się, tak, na zdobywanie punktu doświadczenia. Ale to byłoby za piękne i za ładne. Za łatwe przede wszystkim.
Czyli popatrzcie, opłacało się tutaj wejść. Którą mamy godzinę? I jak opróżnimy ekwipunek, najpierw pójdziemy do nowego Narakortu. Chyba zrobimy tutaj główny, główny wątek fabularny już, dlaczego by nie. W lewo, tędy będzie wyjście. Tak powiedziałem, zawsze można tutaj wrócić. Nie ma co się pchać też tutaj na siłę. Pewnie utopca za chwilę spotkamy, dlaczego by nie? Dowiedziemy klasztorny, no to jest koło nas. Właściwie, bo już teraz się nam nic nie zagraża. Musimy dorobić sobie więcej białego miodu. Nic nam nie zagraża. Ta. Aż trzy. Dobra. Nic nie musiałem robić. Tylko sobie stanąłem w miejscu, nie? Co tego, dawno nie miałem tak, że miałem pełny ekwipunek, jeśli chodzi o składniki alchemiczne, bez kitu. No teraz Geralt wypadałoby zaczerpnąć trochę świeżego powietrza. W każdym razie wyzimskiego powietrza. Mhm. Są dwa wejścia do kanału, widzieliście?
Żaden deszcz nie ugasi wiecznego.
Nie da się ukryć.
Leje jak z
Wydaje mi się, że u tego płatnerza zakonu opiniłem wszystko.
O co?
Można.
Przyjaciele Zygfryda.
Azot. Zdobyliśmy dwa procent alkohole. Pozbądźmy się tego. Pasta alchemiczna. Wydaje mi się, że to sprzedajmy, bo nie używam oleju jako tak, chociaż powinienem. Proszek jak bardzo dobrej jakości do wytworzenia petard. Też raczej nie wytwarzam petard, a powinienem. Chleb sprzedajmy. Jak coś będę chciał wytworzyć, to po prostu sobie kupię mm, potrzebne składniki. Miód też sprzedajmy. Będę potrzebował, to, to dokupię. Mm, to też, bo widzę, że skupuję rzeciwo. To zostawimy w ekwipunku. Nie w ekwipunku, tylko yy, u tego, na dole. Okej.
To ciekawe, ty też kupujesz zioła, nie? Co to jest? Kwas gintarzy. Hmm, pewnie szybko uzupełnię. Proszę bardzo. Ktoś jeszcze ma pięćdziesiąt sztuk, który możesz kupić? Chyba nie. Niczego w ilości, yy, nazwijmy to, pełnego slotu nie mam. Ale mam za to dla... Dobra, mam za to dla Kalksteina. To pójdę do Kalksteina i sprzedam. To po co potrobimy trochę finansów. To może najpierw udajemy się do, Kal- do Kalksteina, trochę zarobimy. Myślę, że u niego w, u niego w pracowni będzie teleport. To ciekawe, czy coś tu rozdziała ma do powiedzenia Zoltan.
Wal śmiało.
Lewy czy prawy sierpowy chcesz? Nie masz nic ciekawego do powiedzenia.
Bywaj.
Żaden deszcz nie ugasi wiecznego.
Kto tak płacze w obłokach?
Mhm. Lepiej nie wiedzieć. Oj, grę zminimalizowałem, poczekajcie. Chociaż samo sobie to nie stanowi problemu, to jednak e, wolałbym nie minimalizować gry bez potrzeby. O, u niego też się spawnowały? Też. Znowu będę miał coś na sprzedaż. Wiecie, to są małe kwoty, ale małe kwoty razy ileś dają spore korzyści. Potwory bagienne, to się sprzeda. Kupiłem teleport. Znowu mam most alkohol i trochę orenów. A, tak dla jaj. Będziemy mieli wszystkie znaki prawie gotowe. Chyba trzy maksymalnie z tego co widzę, zapamiętuję. Albo ma bardzo krótki czas. Skrzynia? Alkohol i trochę orenów. No widzicie?
A może jednak rubedo będzie lepsze? Tak?
Jak idą badania?
Stworzyłem nową teorię. To prawdziwy kamień milowy w alchemii. Otóż, mój drogi Wiedźminie, wszystko, co cię otacza, nawet ty sam, składa się z małych cząsteczek. Tak małych, że nie zobaczysz ich gołym okiem.
Aha.
Te cząsteczki są w nieustannym ruchu. Oddziałują na siebie. Nie istnieje aktualnie sposób potwierdzenia tego empirycznie, ale nie poddaję się.
Wiesz co, może opowiesz mi o tym później.
Tak?
Mhm. Dobrze myślę. To masz ode mnie tkanki utopców, proszę bardzo. Języki topielców, proszę bardzo. Chcesz kupić ode mnie jeszcze krew gula, proszę bardzo.
Ekonomicznie nie jest tak źle. Resztę wolałbym mu nie sprzedawać, bo mam wrażenie, że to wszystko będzie mi potrzebne w ten czy inny sposób. Masz ode mnie saletrę, nie będzie mi potrzebna na ten moment. Masz ode mnie czarny proszek. Okej, zobaczcie, tak źle to teraz nie wygląda ekonomicznie. Wątroba bestii. Ciekawe do czego możemy... Chociaż nie, to jest chyba z końka, jak myślę, Krewis i Rubedo. Okej, no to nie jest tak źle. Nic nowego nie masz, nie? Nie, wszystkie książki przeczytaliśmy od ciebie. Wykorzystajmy teleporty i wróćmy jeszcze posprzedawać wszystkie fanty żywnościowe, które znaleźliśmy. Szczerze powiem, że teleporty są wygodne, ale książkowy Geralt raczej by tak nie podróżował. To wam mówię poważnie. Geralt nie przypadał nigdy z teleportami. To nie był jego środek transportu, tak to nazwijmy. Okej. Żeby znowu pozbierać te zioła. I już mamy tysiąc sześćset orenów.
Wiecznego ognia!
Wystarczyło po prostu zbierać wszystko, co się uda. I w ten sposób odzyskujemy bardzo szybko to, co wydaliśmy. No i tutaj zimejkę oczywiście możemy zabrać na spokojnie. No Geralt już jest dość solidny wiedźmin, nazwijmy to. Już ma i bogactwo godne arystokracji, i umiejętności godne najlepszych rycerzy. Stój, chłopie, stój.
Zob.
Żebyś tutaj nie chodził głodny. Masz tutaj cukierka, masz tutaj kurczaka, masz tutaj gruszki. Mamy kozie mleko, może się zainteresuje dziewczyna. Alkohol oczywiście sobie zostawiamy. Ziół ci nie sprzedaję, bo jeszcze nie mam pełnych slotów. Ale i tak musicie przyznać, że ekonomicznie daliśmy radę do tej pory. Teraz celowo zminimalizowałem. Przez moment po zminimalizowaniu yy, gra się przywiesza, ale to normalne. O, piesa mi jeszcze, jak miło. No dobrze, yy, to wydaje mi się, że wypadałoby jeszcze bardziej opróżnić ekwipunek. Jak mamy poddawać Veleradowi, to co mamy do podawania? Czy ja sprzedałem kły? Wiecie, ja chyba sprzedałem kły Fledera. Bardzo inteligentnie, bo ich nie widzę.
Sprawdźmy zadania. Mam trzy kły flederów. Ciekawe, czy ja ich nie sprzedałem przypadkiem. Poczekajcie. No tak by wyglądało, że sprzedałem kły flederów. I chyba nawet wiem komu, zaraz sprawdzę. Z ciekawości. Najwyżej zdobędziemy nowy, wystarczy się w nocy przejść tutaj. Ale sam fakt.
Wieczny ogień.
Można.
Przyjaciel.
Tak, sprzedałem mu kły flederów. Ale nie opłaca mi się odkupywać, po prostu zdobędę nowe. Kły fledera dałem już tamtemu, więc... Yy... Tak, dokładnie, pada i pada. Więc przejdziemy się chwilę... O, wiem, yy, fledery powinny się pojawić na cmentarzu. Przejdziemy się chwilę na cmentarz i yy, porozmawiamy sobie z flederami. Jeszcze raz uzbieramy trzy kły flederów. Yy, coś jeszcze się pozbyłem z ekwipunku, a miałem zaliczone? dwanaście krwi guli, a ja chyba sprzedałem całą krew gula, nie? No właśnie, <laughs> o tym mówię.
Rozpadało się nie na żarty.
Chociaż to nie stanowi problemu, tak jak powiedziałem. Tu bardzo łatwo można to odrobić. Swoją drogą mam wrażenie, że momentami są spadki F P S-ów chyba, bo nawet teraz mam wrażenie, że Geralt wolniej biega. Aczkolwiek to, yy, mam wrażenie, że szybciej biegaliśmy wcześniej, że w miarę jak postępuje gra, z każdym kolejnym rozdziałem, yy, silnik graficzny gry niekoniecznie chce współpracować.
Nie zanosi się na koniec.
Masz coś do powiedzenia? Nic.
Bywa.
Jeśli chodzi o gule, jeżeli chodzi o fledery, to wystarczy tu chwilę przespacerować i za chwilę... Tak, to już sprawdzaliśmy. Proszę bardzo, gul. Dobra, gulę upolowaliśmy, jeszcze cztery takie gule. Grawiery też możemy, dlaczego by nie? Po grawiery też idziemy. Grawejry, przepraszam, nie wiem, że przeczytałem tym razem. Tam jest kolejny gul. No. Fajnie gulu, dobranoc. Szczerze powiem, nie stanowią tutaj większego zagrożenia. Właściwie nawet nie wiem, czy tutaj nie zejdę do krypty, to nie spotkam. E... Proszę bardzo. Dwie pieczenie na jednym ogniu. Tak trzeba z nim postępować. To jest bardzo dobry sposób na e, nabijanie punktów doświadczenia. No, ciebie nawet znaku nie muszę już używać. Właściwie tak chroniłem.
No musieli być naprawdę pecha, że padłeś prosto na mój ostateczny atak. I jednym ciosem praktycznie zabrałem ci większy punkt doświadczenia. Krew gula już praktycznie mamy w odpowiedniej ilości. To, że tak powiem, najłatwiej, najłatwiej uzyskać. Czekajcie, krew gula, krew gula. Mamy już piętnaście. To jeszcze tylko fledery musimy odnaleźć. Wydaje mi się, że fledery to znajdziemy tutaj, tylko wystarczy chwilę przejść. Hmm, może kod. Wiecie co, drodzy widzowie? Dziękuję za uwagę. Jak materiał się spodobał, to zapraszam na kolejny na moim kanale. To trzymajcie się do następnego, no i cześć.